Witajcie, kochani. Dzisiaj bojowo, bo w tle będziecie słyszeć strzały na strzelnicy artyleryjskiej, także będziemy mieć odpowiedni akompaniament, bo to ostatnio praktycznie słychać ćwiczącą artylerię dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery godziny. No cóż, ja przepraszam, ba-, naprawdę źle się czuję, jest coraz gorzej. Przy okazji mm, chciałam zaznaczyć, że nie mówię tego e, w sposób no, zwracający uwagę na jakąś szczególność mojej sytuacji. Po prostu bardzo chciałabym, abyście zdali sobie sprawę, co o, czeka Was w przyszłości. Otóż korzystam z zasiłku w wysokości tysiąca złotych, który ma starczyć na leczenie, remont, przeżycie, opłacenie rachunków. No i, i na pewno powinno mi jeszcze zostać coś chociażby na leki. Nie y, okazuje się tym bardziej, że jak panie z mopsu stwierdzają, ponieważ nagrywam na YouTube, to nie powinnam nawet mieć zasiłku, bo to znaczy, że przecież mam masę pieniędzy, jestem oszustką. Więc chciałam powiedzieć, że nie dostałam ani grosza z YouTube i y, po prostu no, nie wiadomo, jak walczyć z czymś takim. W każdym razie mamy dwudziesty, a grosz jeszcze nie przyszedł, a nie wiem, do jakiego stopnia telefony i elektryczność będą miały cierpliwość, ale to tylko taka uwaga, po prostu żeby wam wskazać, w jakim kierunku to idzie. Że za to, że staramy się przekazywać prawdę, będziemy eliminowani. To pierwszy krok w takim kierunku likwidacji niepotrzebnych. Zachęcam przy okazji do przeczytania, póki jeszcze jest, bardzo ciekawego w mojej opinii bloga, niemieckiego blogera, który używa pseudonimu Eugipius. Jest to pan, który przez szereg lat mieszkał w Stanach Zjednoczonych, gdzie wykładał na uczelniach wyższych język niemiecki, a więc mowę Goethego i Schillera. Natomiast na starsze lata zdecydował się wrócić do rodzinnego kraju, jednak zachował takie bardzo obiektywne spojrzenie, coś z cudzoziemca i bardzo cenię sobie to wszystko, co pisze, dlatego że uważam go za bardzo rozsądnego i przenikliwego człowieka. Dobrze, ale wracamy do aktualności.
To, co się dzieje w Polsce, no właściwie nie wymaga komentarza, bo wszyscy widzicie i widzicie, jak reagują ci, którzy się znaleźli w tym momencie przy władzy. Chciałam wam powiedzieć, że we Włoszech sytuacja jest analogiczna. Chodzi o mój region, choć nie do końca, bo przede wszystkim pod ziemią znalazły się, znalazło się terytorium prowincji Romania. Jak ktoś jeździł do Włoch na wakacje, to powinien to sobie skojarzyć. To jest ten rejon, gdzie jest Rawenna, to jest rejon, gdzie jest Rimini. Także w tej chwili jest to powtórka z rozrywki, ponieważ analogiczna sytuacja miała miejsce przed rokiem. I tutaj kilka dosyć ciekawych uwag. Pierwsza to wypowiedź pana generała Vannacciego, który zresztą pochodzi z Rawenny, który jasno i bez ogródek powiedział, że nie jest to kwestią klimatu, który się zmienia, ponieważ wystarczy tutaj sięgnąć pamięcią wstecz, żeby przypomnieć słynne, na przykład słynną powódź we Florencji, tragiczną w skutkach w latach sześćdziesiątych. Natomiast kwestia jest inna, a mianowicie chodzi o to, że nie wykonano prac, które powinny być wykonane. Dlatego, że no cóż, przynajmniej dwa razy do roku, wiosną i jesienią, jest ryzyko podniesienia się poziomu wód, a we Włoszech jest dużo starych budowli, które wykorzystują jeszcze starsze struktury, często nawet z czasów rzymskich. No i niestety czas upływa i działa niszcząco na takie struktury, które wymagają po prostu odpowiedniej konserwacji, której nie było. I tutaj właściwie możemy powiedzieć, że należy zamiast wołać wielkim głosem do Pana Boga, należy przeanalizować kwestię odpowiedzialności po to, aby uniknąć podobnych sytuacji w przyszłości. Także i w Polsce, z tego co wiem, tereny, na których po prostu były największe szkody, to są tereny, na których podobnie było w przyszłości, a więc nikt nie zrobił nic, aby zapobiec po pierwszym takim zalaniu temu, aby się nie, żeby nie było, żeby nie było powtórki z rozrywki, powiedzmy to tak sobie. I tutaj ciągle właściwie przypominam sobie taki, takie bardzo charakterystyczne powiedzenie pana Jaruzelskiego: niech wam się powodzi do powodzian.
Także we Włoszech sytuacja jest analogiczna. I tutaj zarówno generał Vannacci, jak i kolejny z moich ulubionych włoskich youtuberów, a mianowicie Mimar z, kana- z kanału Salotto di Mimar, zadają pytanie, jak to jest, że państwo posiadało praktycznie bez limitów pieniądze na eliksiry, na podobne, na przykład na testowanie, na wojnę, na utrzymanie gości, podczas gdy nie ma tych pieniędzy na osoby będące w sytuacji zagrożenia życia, które straciły często mienie całego życia. Jak to jest? Chyba no, najważniejsze bliższa koszula ciału niż sukmana i najpierw należało wykonać wszystko dla zabezpieczenia obywateli swoich i ich mienia, a dopiero potem, jak coś zostanie, inwestować na coś innego. I przepraszam bardzo, patrząc na to, ile osób jest poszkodowanych wskutek zalewania terenów, to należy się zastanowić, czy eliksiry, które, no, których działanie korzystne dla ludzkości nie jest do końca pewne, są ważniejsze niż ratowanie ludzkiego życia w obliczu, w obliczu klęski żywiołowej. Prawda? Więc tutaj, no niestety, moja opinia i myślę, że lekarze, którzy składali jeszcze przysięgę Hipokratesa, również powinni się ze mną zgodzić, że najważniejsze jest ratowanie ludzkiego życia, a także ratowanie ludzkiego mienia. I tutaj to jest chyba podstawowe pytanie, które nie tylko musimy zadać sobie, ale przede wszystkim rządzącym, że muszą być prioryte-, priorytety. Istnieje w dodatku w chrześcijaństwie, które jak nadal jest główną religią w Polsce, Ordo Caritatis, czyli że na początek pomagamy sobie, jak nam coś zostanie, to proszę bardzo, ale nie może być takiej sytuacji, że oddaje się na przykład sprzęt ratowniczy, kiedy wiadomo, że jest ryzyko takich wydarzeń jak teraz. No niestety przykre, ale prawdziwe. I y, trzeba po prostu rozliczać, zadawać pytania, jeśli ktoś ma taką możliwość, jak to jest możliwe i dlaczego nie wybrano, rzeczywiście nie zastosowano tego Ordo Caritatis, prawda? Także y, zdjęcia ja Wam załączam tutaj linki do filmików, żebyście mogli sami zobaczyć, jak wygląda sytuacja we Włoszech. I y, praktycznie nie zmieniła się od zeszłego roku, to są te same miejsca, te same uszkodzenia, więcej. Niektóre w ogóle nie zostały nawet w jakiś podstawowy sposób naprawione.
Nie zostały usunięte szkody, czyli niektórzy pokazuje, pokaz-, na niektórych filmikach można zobaczyć namuły dawne drzewa zwalone, które były po, po zeszłorocznej powodzi, które są w tej chwili nadal sobie jeszcze leżą. Także od razu przypomina mi się Słowacki, który w Beniowskim wyraził się: w Krymie nie śpieszą się tak jak w Paryżu, boskim wyrokom otworzona brama. Rzecz każda robi się, aż się zrobi sama. Napiszcie, co o tym myślicie, gdyż każdy komentarz wpływa oczywiście na siłę kanału. Ja od kanału nie wymagam, żeby cokolwiek przynosił. Chciałabym tylko, żeby wiadomości, które z wielkim trudem staram się zbierać, choć to mało czasu mi zostało, bo po prostu tak mi zdewastowano dom rok temu, że nie wiem, czy będę, czy nie zamarznę na sopel zimą, ale to mówię inna sprawa. Dalej, dalsze, dalsze kwestie. To również chciałam zwrócić Waszą uwagę na kolejne wypowiedzi generała Vannacciego, także Włosi nie muszą nam zazdrościć Grzegorza Brauna. Obu panów łączy jednocześnie ważna sprawa, bardzo piękny język, którego używają. To jest język, którego się słucha z przyjemnością, zarówno polskiego w wykonaniu pana Grzegorza Brauna, jak i włoskiego w wykonaniu pana generała Roberto Vannacciego. A coraz rzadziej się słyszy ludzi mówiących rzeczywiście pięknym językiem. Także pan generał, pierwsza sprawa już troszeczkę po czasie, ale myślę, że warto powiedzieć, bez ogródek skomentował wypowiedzi pani von der Leyen i pani Jourowej, które mówiły, że wśród komisarzy tak zwanych, ach, ta sama terminologia jak w Sowietach tak zwanych, musi być kwota, kwota roza, czyli różowa kwota, a mianowicie musi być parytet mężczyzn i kobiet. I pan generał po prostu nie wytrzymał. Powiedział, że on był przekonany, że przy wybieraniu ludzi, którzy mają decydować o polityce państwa na poziomie ponadnarodowym, to ważne jest przede wszystkim są ich umiejętności, ich wiedza, ich kultura, ich empatia, a nie ich płeć. Czy oznacza to, że, przepraszam bardzo, genitalia są ważniejsze od mózgu? I powiedział, że gdyby był kobietą, to w tej sytuacji, będąc wybrany do takiego, powiedzmy sobie, do takiej grupy decyzyjnej, poczułby się urażony, że wybór nie zależy od wiedzy i umiejętności, tylko od płci.
Przepraszam bardzo, w większości, a właściwie we wszystkich krajach należących do Unii nie ma różnicy w edukacji kobiet i mężczyzn. Obie płci mają taką, taki sam dostęp do edukacji, a nawet więcej, można zobaczyć, że wśród absolwentów wyższych uczelni jest dużo kobiet, więc w tym układzie można wybierać po prostu pod względem meritum, a nie innych czynników. Także nad tym to w moim odczuciu jest bardzo istotne. I zresztą ja sama się dziwię na te wszystkie feminatywy, wszystkie damskie końcówki, to tak jakby stwierdzano, że kobieta wykonująca daną pracę jest czymś gorszym od mężczyzny. No, przepraszam bardzo, był minister, a nie ministra. I minister oznacza osobę, nie specyfikuje płci. A w momencie, kiedy się daje femini-, feminatywy, to zaznaczanie płci, a dla mnie osobiście jest to uwłaczające. Prawda? To, że ktoś jest doktorem, no to nieważne, miejmy nadzieję, że uzyskał tytuł doktorski ze względu na swoją wiedzę, a nie ze względu na swoją płeć. Co ma płeć do tego? Płeć do wartości człowieka intelektualnej ma się chyba zerowo. Do sposobu myślenia, do sposobu reagowania, do naszej fizyczności, tak. Jest ten podział, różnimy się, ale jeśli chodzi o kwestie intelektualne, o nasz mózg, no to nie wydaje mi się, aby inaczej funkcjonował mózg kobiet i mózg mężczyzn. Prawda? Czyli jeśli ktoś jest dobry, to zostaje wybrany. Jeśli nie, no to dziękujemy, przepraszam bardzo. Liczy się dobro całości narodu, prawda? Tutaj jednocześnie chciałam wam powiedzieć, wracając jeszcze do, jeśli chodzi o pana generała, to pan generał dość jasno wypowiedział się i to jest ważne, jako strateg wojskowy. Doszedł do stopnia generała, był szefem włoskich spadochroniarzy, czyli grupy Folgore. To jest, to są jedni z najlepszych spadochroniarzy na świecie, niewątpliwie. Pan generał uczestniczył, dowodził w akcjach NATO, także po prostu jest praktykiem, a nie teoretykiem. I zwrócił on uwagę na jedną podstawową rzecz, że kiedy toczy się wojnę, trzeba wiedzieć, do czego się dąży i jaki jest cel tej wojny i trzeba, jak ten cel osiągnąć i trzeba go dokładnie sprecyzować. Natomiast stwierdza, że toczenie wojny po to, żeby przemysł zbrojeniowy mógł napełniać kiesy, a żeby obywatele całej Europy cierpieli chociażby z tego powodu, że nie ma funduszy na pomoc dla powodzian, i dla, ogólnie dla ludzi potrzebujących, no to właściwie jest to bez sensu. Jest tu, musi być cel, trzeba jasno stwierdzić, czego oczekują jedna strona i druga i później prowadzić negocjacje, jeśli jest to możliwe, a kiedy będzie sprecyzowany cel, no to wtedy będą możliwe negocjacje. Na razie w tej chwili chodzi tylko na takiej zasadzie bij dziada. No, przepraszam bardzo. Zastanówmy się, tak mówi wojskowy z długoletnim doświadczeniem. Nie szeregowy, nie teoretyk, tylko ktoś, kto o, spędził życie w okopach. Więc posłuchajmy, zastanówmy się, zadajmy sobie pytanie, czego żąda w tej chwili Unia, poza wrzucaniem nowej broni, którą oczywiście trzeba będzie zastąpić i co będzie oczywiście kosztować. Więc no niestety trzeba powiedzieć, są w Europie powodzie, w związku z tym przykro, nie inwestujemy w obce wojny, w których, ponieważ jest to wojna, w której Europa, o ile mi wiadomo, nie uczestniczy żaden z krajów unijnych. Więc no niestety są ważniejsze kwestie w chwili obecnej. I tutaj jeszcze, jeśli chodzi o Włochów, na przykład o świetny kanał Omega Click, o którym Wam też już wielokrotnie mówiłam, to widać na podstawie analiz, które ów youtuber przeprowadził, bardzo duże podobieństwo między obecnymi powodziami i pożarami na Hawajach i, i w innych częściach. Także czy za dużo wody, czy za dużo, czy nagle wybuch pożaru i co ciekawe, dużo jest, było przypadków podpaleń, a w przypadku powodzi po prostu nie rezygnacja z naprawiania struktur przeciwpowodziowych, no zawsze prędzej lub później zaowocuje kolejnym zalewaniem terytorium. I, i ja tu chciałam jeszcze powiedzieć, że y, dziwnie to się składa, że jest to jakby wyłączanie pewnych terenów, y, także po prostu jakby skłonienie ludzi, żeby sprzedawali to, co pozostało z ich domów, y, czyli po prostu przejmowanie terenów i jeszcze przejmowanie terenów rolnych. I ja tu chciałam zacytować mojego promotora, bardzo mądrego człowieka, nieżyjącego już niestety od kilku lat, a mianowicie profesora Giuseppe Barbieriego z Uniwersytetu w, we Florencji, który napisał świetną książkę Planeta do uratowania, gdzie bardzo mądrze mówi na temat, wyprzedza epokę, można by powiedzieć, w bardzo mądry sposób o tym mówi i powiedział on, że on zwykł to mówić, że państwo może być tylko wtedy suwerenne, kiedy jest w stanie samodzielnie wyżywić swoich wszystkich obywateli.
A tu pan generał Vannacci, także jak i inni posłowie, zwrócił uwagę na fakt, że zarzyna się gospodarkę unijną, otwierając się jeszcze na produkty zarówno normami, zarówno niedostosowaniem do warunków. I tu pan generał Vannacci tłumaczy, że widać zwijanie włoskiej, włoskiego rolnictwa, które jest rolnictwem bardzo specyficznym, dlatego że w porównaniu na przykład do terenów polskich, tam warunki są dużo trudniejsze. Mamy suszę, mamy trzęsienia ziemi, mamy zalewanie terenów jak na Nizinie Padańskiej. Także często są to maleńkie, dosłownie skrawki ziemi, które są wyrywane skale, które są z wielkim trudem nawadniane, nawożone w naturalny sposób jeszcze, ale na tych terenach rosną najlepsze na świecie winogrona, a więc są i wina, czy owoce i warzywa, ponieważ każdy, kto próbował włoskich pomidorów czy papryki, wie, że są one naprawdę pyszne, gdyż słońce robi swoje. Także tutaj chciałam to przypomnieć, chciałam powiedzieć, czyli na przykład we Włoszech, gdzie nie można wprowadzić takich strasznych monokultur, bo sama natura temu zabrania, no właściwie usiłuje się likwidować rolnictwo. Także nie będzie wspaniałych włoskich pomidorów, nie będzie pysznych brzoskwiń. Także trzeba się nad tym zastanowić i powiedzieć jeszcze stop, póki jeszcze jest to możliwe. W tej chwili tutaj jest kolejna włoska taka ciekawostka, to pan Mario Giordano, dziennikarz prowadzący taki program, jedyny właściwie niezależny program na, w ramach włoskiej telewizji, tak zwanej narodowej, Fuori dal Coro, czyli poza chórem, właśnie z wielkim poczuciem humoru stwierdził, podsumował wystąpienie pana Draghiego, który właśnie przedstawił swój plan konkurencyjności Europy, żądając dodatkowych ośmiuset miliardów euro co roku, żeby się gospodarka mogła znów rozwijać. Więc pan Mario Giordano stwierdził, że o ile ktoś nie ma drukarki do drukowania owych środków, to on ma tylko jeden, jedyny sposób, żeby uzyskać te osiem miliardów. Skończyć zielony wał, skończyć produkcję broni i zasilanie bronią obcych krajów, które nie mają nic wspólnego z naszymi krajami.
I po prostu w ten sposób, a jednocześnie pozwolić lekarzom na leczenie według tego, czego się nauczyli przez sześć lat studiów i stosując takie leki, a nie kupując ogromnych ilości preparatów, bo to taka polityka powinna znajdować się w gestii każdego kraju, ponieważ każdy kraj ma inne warunki, ma inny klimat, inne warunki naturalne, inną kulturę także i żywieniową, inny sposób bycia, czyli musi dostosować pewne, pewną profilaktykę do tego, co jest naprawdę istotne i do problemów zdrowotnych, które istnieją. Powiedzmy sobie, w krajach, gdzie na przykład pije się dużo alkoholu, największym problemem jest, są problemy z wątrobą na przykład. W związku z czym tam, gdzie tego problemu nie ma, są inne zupełnie wymagania. Więc pan Giordano mówi, chcecie osiemdziesiąt miliardów, rezygnujcie z tych rzeczy, które po prostu są wyrzucaniem pieniędzy w błoto, często i dosłownie. I tutaj jeszcze, żeby zakończyć, to dosyć ciekawa kwestia dotycząca, bardzo ciekawy artykuł na moim ulubionym Natural News. Zachęcam Was do przeczytania. Macie miniaturkę, a mianowicie pan Armstrong, taki ekonomista zajmująca, zajmujący się kwestiami geopolityki, zwrócił uwagę na rosyjski cykl październikowy, że właściwie jest to miesiąc, w którym dochodzi do zmian. I także już te zmiany mają miejsce, jeśli chodzi o NATO, kiedy pana Stoltenberga zastępuje pan Rutte, bardzo do niego podobny, czyli raczej nic się nie zmieni. Natomiast tutaj decyzje, które są podejmowane, są praktycznie rzuceniem wyzwania, rzuceniem rękawiczki no, dawnemu okupantowi Polski, można tak powiedzieć. I pan Armstrong zwraca uwagę na jedną rzecz, że w chwili obecnej niestety sytuacja, która jest w największym państwie Europy i świata praktycznie, jest bardzo trudna, dlatego że jeśli Rosja Putina nie zareaguje na wysyłanie no, rakiet w głąb swego terytorium i atakowanie centralnych punktów, to trzeba się liczyć z tym, że po prostu grupa twardogłowych, których bynajmniej nie brakuje, po prostu zrezygnuje z obecnego dyktatora i przyjdzie ktoś, kto może być jeszcze gorszy.
Także będzie to nas prowadzić do ogromnego konfliktu, który, jak uczono jeszcze moje pokolenie, dla, dla którego uniknięcia powinniśmy zrobić wszystko możliwe. Z tego, co wiemy, to właśnie Unia, właśnie O N Z powstały po to, żeby zapobiegać wojnom, a nie po to, żeby do tych wojen prowadzić, bo ktoś, kto produkuje broń, chce więcej, więcej i jeszcze raz więcej. To jest fakt. I z tym musimy się liczyć. I tutaj Armstrong daje przykład analogiczny. Jeśli by na przykład Białoruś podpuszczona przez Rosję zaczęła wystrzeliwać rakiety, rażąc kraje unijne, to czy NATO nie reagowałoby? No musiałoby zareagować, a tu mamy odwrotną sytuację. Także Rosja też będzie zmuszona w pewnym stopniu zareagować. Po co? Co są winni ci wszyscy młodzi ludzie, którzy giną, których chce się zagonić na, na kolejną wojnę? Wydawało się, że po drugiej wojnie światowej, po jej okrucieństwach, że nie powinno się to już nigdy powtórzyć. No cóż, kochani, tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was serdecznie. I to wszystko.